Dzień dobry, dzień dobry. Jesień za oknem skradła się i skrada dalej. Cóż tu ma być? Dobra. No i ta jesień za oknem. A dzisiejszy przekaz od duszy. Zobaczymy, czy będzie też jesienny, czy może jednak nie. Przekonajmy się. Uziemienie. O proszę. Taka oto karta uziemienia. Prześliczna. No uziem się, człowieku, uziem się. A jesień, nie wiem, jakoś mi się tak kojarzy z uziemieniem. Ale co oznacza dokładnie uziemienie? W myśl tej karty powiem Wam, że zapuść korzenie w ziemi i poczuj, że jesteś w domu. Obecna sytuacja wpłynęła na poziom Twojej energii. Może czujesz się oderwany od rzeczywistości, rozproszony lub przytłoczony. Wpadasz na różne rzeczy, zapominasz, czy aby na pewno zamknąłeś drzwi na klucz lub czy wyłączyłeś żelazko, kiedy wychodziłeś z domu. Niezależnie od tego, co teraz robisz, zatrzymaj się i weź głęboki oddech. Pozwól sobie być tu i teraz. Przywołaj rozproszoną energię i skieruj ją z powrotem ku sercu. Wyobraź sobie niezrównoważoną lub nadmierną energię, która pochłaniana jest przez ziemię i poczuj w zamian spokój natury. Natura wykorzysta tę energię do wzrostu i rozwoju. Jest to symbiotyczny, współtwórczy proces, o którym musimy pamiętać i który musimy uznać. Kiedy ponownie odzyskasz równowagę, poczujesz się bardziej zrównoważony, zrelaksowany i spokojny. To może również oznaczać, że powinieneś spędzać więcej czasu na świeżym powietrzu. To też dla mnie. Natura łagodnie przywróci Ci Twoją energię. Przyroda nie ocenia. Pozwala Ci po prostu być i w pełni Cię akceptuje. Powiem Wam tak. Dzisiaj rano też robiłam otwieranie serca razem z uziemianiem i polecam to każdemu. Na YouTubie jest taka fajna kobitka, nazywa się Liu Chin, robi Qigonga i w tym właśnie taką praktykę medytacji otwierania serca. Coś wspaniałego. Także jak macie chęć i ochotę, to sobie obejrzyjcie.
Karty Zielonej Wiedźmy znowu pozwoliły mi na wylosowanie jesieni. No tak, jesień się już zbliżyła wielkimi krokami, już mamy ją w pełni. Tu jest taka piękna dynka halloweenowa i nie tylko, bo dynie są przepyszne. Ja uwielbiam osobiście dynie. Ale właśnie ta jesień zmusza nas, znaczy zmusza, źle to powiedziałam, prowadzi nas do refleksji nad tym, co było i co trzeba sobie wyukładać. Pozwala nam się zbalansować i zajrzeć mocniej w siebie. Także jest to bardzo spójne z tym uziemieniem. Popatrzcie. Tu jest jesień, a tu jest uziemienie. Widzę to wręcz tak, że stoisz nogami na ziemi, na boso i zapuszczasz korzenie, ale one są takie świetliste. Te korzenie prowadzą do środka ziemi, a z drugiej strony oddajesz energię i przyjmujesz ją też od wszechświata. Po środku jest twoje serce, a serce promieniuje na wszystkie strony. Tak sobie to wyobraziłam. Jest to piękna wizja. No dobrze. A co tarot ma nam dobrego do powiedzenia na dzisiaj? Tarocie, tarocie. O, przekaż karty w złocie. No dobrze, raz, dwa. I co nasz tarocik? Jeszcze jedna. O, no sama wyleciała, nie chciało być, a nawet cztery wyleciały znowu, proszę. Tak jak wczoraj. No dobrze. Co tarot ma nam dobrego do powiedzenia? Okej. Dziewiątka kielichów. As kielichów. Szóstka kielichów. I król mieczy. No proszę. Praktycznie wszystko związane z naszymi emocjami. Co ja tutaj widzę? Muszę się temu przyjrzeć. Pozwól, żeby twój smutek uszedł.
Pozwól sobie na jego uwolnienie, na to, żeby zapaliło się światełko nadziei, na to, żeby Twoja dusza i Twój umysł stały się przejrzyste, jak te dwa kielichy. One mają inną perspektywę. Pozwól na to. Jeżeli masz smutek w sobie, to usiądź, weź parę głębokich wdechów i wydechów. Wypuść go. Wypuść go, niech poleci. Niech poleci i się uwolni, bo za dużo w tobie tego smutku. A jak się uwolni, to ten król mieczy, który siedzi na tronie, wydaje się taki groźny. On nabierze tej energii przepływu. Poczuje się wolny. Poczuje się wolny i będzie mógł wreszcie robić to, co chce. Tu jest taka siła z tej karty. No, bije od niego naprawdę duża moc. I patrzę na niego, on też ma przepływ właśnie z czakry splotu słonecznego, z czakry korzenia i z czakry podstawy. To są trzy czakry, które ja tutaj czuję bardzo mocno, ale też czuję czakrę korony. On jest bardzo mocno połączony z górą, ale jednocześnie ma ten balans w sobie. Właśnie stara się być uziemiony. Nawet jego szata tutaj na dole, to co mu spływa pomiędzy nogami, jest w kolorze takiej brudnej czerwieni, co mi się kojarzy właśnie z ziemią. A na dole są ptaki, które podnoszą się do lotu. One jeszcze nie wyleciały, ale podnoszą się do tego lotu. I tak kojarzy mi się to wszystko i taki jest ten przekaz. Uwolnij się. Uwolnij siebie i pozwól sobie na wolność. Wolność wyboru i wolność działania. Tylko od ciebie zależy, jak twój czas, dzisiejszy dzień, następne dni się potoczą. Pa!